Jesteśmy we Wrocławiu, na gitarowym rekordzie Guinnessa. Właśnie za kilka godzin będziemy pobijać ten rekord. Kręcimy stąd specjalny odcinek i serdecznie zapraszamy. Daj palce w ten sposób. I teraz pierwsza karta to jest As Trefl.
Trzęsie mi się ręce.
Jaka to jest karta?
As trefl. Znam się na kartach.
As Trefl, bardzo dobrze. Dobrze, to jest następna karta, jaka?
As pik.
As Pik. Teraz patrz na tego Asa Pik. Jak myślisz, czy karty zamieniły się miejscami, czy nie?
Nie.
Czyli co jest na górze?
As trefl.
Pokaż, nie patrz na tamtą. As Trefl, bardzo dobrze. <laughs> Patrz na tego Asa Trefl, patrz uważnie na tego Asa Trefl. Teraz co będzie na górze?
As pik.
Obróć dwie karty.
O! Przepraszam, o Jezu. Jak? Ale to jest walet! To są dwa walety! A był Aspik! Aspik był! Dlaczego? Jak to się stało?
Magia.
Ja chcę wiedzieć.
Daj palce w ten sposób. Ja wezmę pierwszą kartę, która jest w talii, to jest As Trefl. Jaką tam masz kartę?
A strefy?
Bardzo dobrze. Teraz następną kartę wezmę, to jest As Pik. Patrz na tego Asa Pik. Czekaj, nie... O! Jak myślisz, czy karty zamieniły się miejscami?
Nie.
Nie? To co jest na górze?
A strefy?
Puść. O, bardzo dobrze. <laughs> A teraz, gdy wezmę tego Asa Trefl, znowu obrócę i dam go tak, to co będzie na górze teraz? A na dole?
A strefy.
Jesteś pewna?
No tak.
Założymy się o coś?
Nie, bo nie mam kasy.
Dobra, obróć karty.
LOL! Zabrałeś mi obydwie.
<laughs> Dobra. Wybierz jedną kartę.
Dobra.
I teraz podpisz ją. Mogę ją widzieć śmiało. No tutaj, z tej strony.
Co mam napisać?
Imię, cokolwiek. Tak, żeby wiadomo, że to jest twoja karta. Już mam imię Daria. <laughs> Dobra, bierzemy twoją kartę. I zegniemy ją w ten sposób. Daj tak w zęby.
Czemu?
No złap, złap. Dobra. Tam miałaś asa. Teraz ja wezmę następną kartę i to jest teraz dwójka. Otwórz mi marker. Dziękuję. I napiszę nazwę naszego kanału w skrócie, czyli theory 67. Dobra. Ok. Zegnę kartę w ten sposób i w ten. Daj mi marker. I daj tak ręce.
No co ty tam masz? Jak ja mam twoją kartę, to ty musisz mieć moją.
No weź, nie.
<laughs> Karta na pamiątkę.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Obydwie?
Tak.
Dziękuję bardzo.
I zapraszam na Theory 67. Teraz może wybierz jedną kartę. Dowolnie którą.
Ona jest podstawiona.
Dobra. Teraz popatrz na nią i ją podpisz. Cokolwiek. Może być twoje imię, co chcesz. Już? Teraz możesz mi pokazać tą kartę oczywiście. Mamy Ania, piątka Karo. Mamy piątkę Karo i to jest twoja karta. Teraz zegnę twoją kartę. I abyś mogła dać tak złapać w zęby. Bardzo dobrze. Twoja karta to jest piątka Karo. Teraz ja wezmę następną. Mamy ósemkę. Możesz mi otworzyć? Dziękuję. Ja napiszę skrót Theory 67. Proszę zakręć. Dziękuję. Dobra. I teraz wezmę tą kartę w ten sposób. Daj tak ręce. Zobacz, co masz ty.
Ale ja. Boże.
Proszę kartę na pamiątkę.
No dzięki.
Dziękuję bardzo. Miłego dnia.
Dzięki nawzajem.
<laughs> Weź sobie jedną kartę, dowolną. Nie, nie pokazuj mi. Dobra. Teraz ja przełożę talię w ten sposób. Daj mi tą kartę. Nie ma sposobu, żebym ją zobaczył, prawda? Teraz albo na git... A dobra. Daj tu palec. I wyobraź sobie swoją kartę. Teraz powoli rozluźniaj palec, dawaj go lekko do góry, lekko do góry, lekko do góry. Lekko. Karty się lekko wysunęły. Czy twoja karta?
No jest.
<laughs>
A skąd wy jesteście?
Z Ziębic.
Ej, dobra, to dobra, a co to, jak to się nazywa na Facebooku, na YouTubie?
Theory 67.
Taka prosta nazwa.
Dobra, zapamiętam.
Zajebioza.
Siemaneczko.